Lamp do, do Kia Optima. Auto przyjechało z wersji U S A. Tutaj charakterystyczne pomarańczowe obrysy mamy. E, klosze są mocno zniszczone, są pożółknięte, spękane. Druga dokładnie tak samo. Te klosze można zregenerować, usunąć, usunąć e, właściwie większość tych, tych pęknięć. Jakieś takie głębsze przez całą strukturę mogłyby zostać, ale większość można usunąć, a na pewno byłby idealnie przejrzysty, e, bez tej żółtej i matowej powłoki. E, co do samych soczewek, no to wiadomo, że, że musimy przerobić je na, na wersję europejską. One są w tej chwili w jakiś sposób, nie wiem jak do tego doszło, są uszkodzone. Tam jest wykręcone, a wykręcone są przesłony na nich. W jednej i w drugiej te elementy luźno sobie tam w środku e, latają. Być może ktoś sobie sam próbował to przerobić. No bo trudno mi to sobie wyobrazić, że to się e, sa, samo odkręciło. Są tam jakieś dziury też wywiercone w tej przesłonie. No, zobaczymy, co tam się wydarzyło, jak te lampy rozkleimy, bo żeby, żeby się tam dos-, żeby tą lampę przerobić, no to trzeba tak naprawdę rozebrać ją, ją na poszczególne elementy. I teraz tym się zajmiemy. Się chcę pochwalić, zobaczcie, jak to jest rozklejone. Bez uszkodzenia klosza, obudowy. Wszystko jest w całości, także wbrew temu, co mówią niektórzy, że nie idzie tego rozebrać, jak najbardziej idzie. No, martwi mnie ten klosz, bo zobaczcie, warto by było to zrobić. Zaraz to ustalę, czy klosze też robić, czy zostawiamy w takim stanie. No ale po rozklejeniu mamy teraz dostęp do tego, żeby zająć się tą soczewką, żeby ewentualnie, jak ktoś chce, zamalować ten pomarańczowy obrys, można z tego zrobić czarny mat, ale to kwestia gustu, czy, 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 czy ktoś chce, żeby było widać, że wersja U S A i wtedy jest ten pomarańczowy obrys, czy go usuwamy. Tutaj jest, czy jest postojówka. No generalnie tam się znajduje ta żarówka postojowa, można by było wyciąć ten po-, pomarańczowe tutaj szkiełko na górze i zostawić tylko srebrny odblask i to by było bardziej zgodne z przepisami. Ale znam wielu ludzi, którzy jeżdżą na tym pomarańczowym obrysie i też przechodzi to przegląd. Najbardziej się czepiają i co jest właściwie e, Co najwięcej problemów przysparza, no to strumień światła, tak żeby, żeby nie oślepiać nikogo, nie, nikogo, kto nadjeżdża z przeciwka, a dwa, żeby mieć dobrze oświetlone prawe pobocze. Także to na pewno trzeba zrobić.